Szczęść Boże, bardzo Was gorąco witam. Nowy tydzień naszego życia. Duchu Święty, wzmocnij nas, żebyśmy wszystko robili w Tobie, w mocy Bożej. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus uzdrawia. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. A Jezus do niego: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego i szedł z powrotem, a po drodze mu powiedzieli, że jego dziecko żyje. Słowo Pana Jezusa, które jest przyjęte z mocą, przyjęte z wiarą u tego poganina. Jezus mówi, że się troszczy, a ten uwierzył. I tak się dzieje. Nam też to Jezus mówi. Mamy swoje problemy, mamy swoje troski, mamy swoje zmartwienia. Każdy z nas coś nosi. I Jezus nas zapewnia: ja jestem z tobą, ja się o ciebie troszczę, wszystko będzie dobrze. Ja słyszę to zapewnienie. Czy je przyjmuję? Czasem tak, a czasem nie. Dzisiaj urzędnik poganin, urzędnik królewski przychodzi do Jezusa i uczy mnie wiary. Myślę, że nie tylko mnie, każdego z nas. Uczy wiary. Zaufaj słowu Jezusa. Syn twój żyje, idź. Będzie dobrze. Jezus się o mnie troszczy. Będzie dobrze. Przyjmij dzisiaj to słowo, słowo, którym Jezus chce nas poprowadzić dalej, dalej w Wielkim Poście, dalej w naszym życiu, żebyśmy byli ludźmi zaufania wobec różnych zmagań, trosk, rzeczy, które nam nie wychodzą, które być może nie tak planowaliśmy, że będą. Jezus pokazuje drogę. Idź, syn twój żyje. Idź, zaufaj, będzie dobrze. Zachęcam cię, żeby przyjąć te słowa i nimi żyć. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie uśmiechnięty dzień. Dbajmy o to, żeby nasze serce było radosne. A tutaj jest link do Patronite'a Mocnych w Duchu, żeby wspierać działania, które prowadzimy. Zarówno ewangelizację, która jest w internecie, ale też i wiele innych działań charytatywnych. Teraz podpisaliśmy nową umowę na kontynuację prowadzenia Domu Dziecka w Łodzi. Podpisaliśmy też umowę z miastem na to, żeby prowadzić mieszkania dla dzieci po wyjściu z domu dziecka. 30 dzieciaków, którzy są pełnoletni, wychodzą z domów dziecka i gdzieś się muszą podziać, żeby nie weszli na drogę przestępczą, to otrzymują takie lokum i pod naszą opieką Mocnych w Duchu jest 27 takich lokali w Łodzi, w których ogarniamy całą opieką dorastających dorastającą młodzież, żeby mogła sobie poradzić w życiu. To wszystko się dzieje też dzięki waszemu wsparciu. Także bardzo wam dziękujemy. Dziękuję za to, że jesteście naszymi patronami i że całą ewangelizację też, którą robimy, wspieracie. Wszystkiego dobrego. Poniżej teledysk Mocny w Duchu. Niech nam doda uśmiechu na cały dzień. Do zobaczenia.